Poznajecie tego pana? O kurde, o kurde, nie wierzę.
Dzień dobry Państwu. Jestem.
Siemano, siemano. <laughs>
Dziś walimy na całość.
Poznajecie tego pana?
Oczywiście, jakby mogli nie poznawać.
Stała widownia pewnie poznaje, a ci, co jeszcze nie znają, to jest właśnie Damian, jeden z patronów, który często gościł na moim kanale.
Witam wszystkich nowych 5 chyba tysięcy subskrybentów od momentu, jak ja zniknąłem.
Być może, być może, nie liczyłem dokładnie, ale coś około tego będzie. Także dzisiaj zapraszamy Was na eksplorację. Mam nadzieję, że będzie bardzo fajnie i że Wy będziecie również zadowoleni z tego odcinka. Także nie przedłużając, lecimy przed siebie.
Go, go, go.
Słuchajcie, jesteśmy już na miejscu, nie będziemy Wam tego obiektu pokazywali z zewnątrz. Oczywiście dla niepoznaki, żeby nikt nie był w stanie rozpoznać tego miejsca. Dziwna sprawa. Prawdopodobnie stoimy przy opuszczonym domu, ale stoi tu jeszcze pewien pojazd, ciężki sprzęt i kurczę, no powiem Wam szczerze, mam delikatne obawy. Naprawdę. <laughs> Słuchaj, to próbujemy?
Pewnie.
No dobra, to próbujemy zaatakować to miejsce. Mam nadzieję, że widzimy się w środku. No i właśnie jesteśmy w środku, słuchajcie. I muszę Wam powiedzieć, że jestem naprawdę zszokowany, co tu się dzieje. Słuchajcie, dom prawdopodobnie opuszczony od 2022 roku, a więc stosunkowo niedawno. Z tego co wiem, to był to dom dwurodzinny. Mieszkaniec prawdopodobnie wyprowadził się około 9 lat temu. A to mieszkanie, w którym teraz się znajdujemy, jak widzicie, jest jeszcze umeblowane. Oczywiście możemy zobaczyć, że jest tutaj trochę rozwalonego tynku na podłodze. Jest trochę dookoła pajęczyn. Wy może tego nie widzicie, bo kamera rzadko kiedy to oddaje. Ja na przykład widzę już wszędzie w rogach, na obrazach pajęczyny. Damian może to potwierdzić oczywiście.
Oczywiście, są.
Na czym to skończyłem?
Na pajęczynach.
<laughs> Na pajęczynach, dokładnie. Są pajęczyny, ale jak możecie zobaczyć, jest tu w miarę wszystko fajnie poukładane, nic nie jest jeszcze zdemolowane i mam nadzieję, że to miejsce takie pozostanie. Dlatego też nie pokazuję w ogóle z zewnątrz tego miejsca. Właśnie z tego powodu głównie, aby nikt tu nie wszedł i nie zaczął niszczyć mienia. No i dobra, co my tutaj mamy ogólnie ciekawego?
Bardzo nowy telewizor.
Dokładnie, bardzo, bardzo fajny, można powiedzieć. Duży wręcz. Co?
Jakieś głosy to były.
Co?
Głosy.
Coś się buja na dworzu, ty co?
Powiem wam szczerze, że to jest jedno z takich miejsc, do których się wchodzi z taką niepewnością. Kurczę. Co?
Cały czas coś skrzypi mi tu. Nie wiem, czy to skrzypi. Okna. O, okna, jak nie jest zamknięte okno. Skrzypią okna.
Ech, dobra, słuchajcie. Generalnie w szafach wszystko jest.
W sumie, no jest. Ubrania jakieś.
Dokładnie wszystko jest poskładane. I powiem wam, że to jest wszystko... No mi to wygląda na lata, nie wiem, 2000 jeszcze? Starsze osoby w 2000 roku zapewne takie wyposażenie domostwa jeszcze posiadało. Słuchajcie, piece kaflowe oczywiście, ogromne szafy w bardzo dobrym stanie, trzydrzwiowa. Samo to zobaczcie, jak ten żyrandol pięknie wygląda. Na ścianie, może wrócimy do tego kąta, na ścianie <laughs> możecie zobaczyć również obrazki drewniane, to jest może plastikowe, no i tam namalowany kwiatek. Wewnątrz na pewno znajduje się dużo rzeczy. Nie będziemy tego wszystkiego otwierać, moi drodzy, bo naprawdę miejsce jest tak ciekawe. Sokowirówka marki Predom. Dokładnie.
Pierwszy raz taką widzę.
No. Już widywałem nieraz na urbexie w kolorze czerwonym przede wszystkim. No i słuchajcie, zegar z fajną lampą. Dużo stretchu widzę tutaj. Rolka stretchu.
Nie ma luftu. Nie ma prądu.
Nie ma prądu. Ale to było odłączone?
Tak było.
Dobra. Jak widzicie, ława z obrusem, kanapy, komplet wypoczynkowy z fotelami. Oczywiście całość jest tutaj pozasłaniana, słońce nie wpada tak mocno do tego pomieszczenia. No nie wiem, jak wam pokazać, pajęczyny są. Myślicie, że gdyby ktoś tu był, to by posprzątał te pajęczyny? Zwróćcie uwagę na tą stojącą lampę z pięknym kloszem. Niesamowita. I tym oto sposobem przechodzimy do kolejnego, jaśniejszego już pokoju. Zobaczcie, mamy kolejne łóżko.
Oczywiście przejeżdża pociąg, bo znajdujemy się blisko torowiska i zachodzi słoneczko, co również przekłada się na widoczność w tym momencie. Słuchajcie, kolejna kanapa. Matka Boska Swarzewska, Królowa Polskiego Morza. Pierwszy raz widzę taki obrazek ogólnie.
Ja też.
No i bardzo, bardzo fajny żyrandol.
O.
Jest tu tylko jedna żarówka. Może akurat tylko ta jedna wystarcza. Mebelki są takie dosyć współczesne, no ale jak mówiłem, domek prawdopodobnie opuszczony w 2022 roku. Ciężko powiedzieć, z jakiej przyczyny. Niestety nie jestem w stanie wam tego powiedzieć. Zobaczcie, mamy tutaj również inne ozdóbki. To jest bardzo ciekawa rzecz. Taka duża szklana tuba, a w środku są bombki choinkowe. Kurczę, fajnie to wygląda. Potrzymasz chwilę? Mam nadzieję, że cieszycie się z tego, że Damian w końcu zagościł w odcinku. Dawno go nie było.
No jak nie?
<laughs> Ale jak już nieraz wam wspominałem i Damian również wam to mówił, obowiązki rodzinne są najważniejsze przede wszystkim.
Tak jest.
Dobra, może teraz to widzicie lepiej. Zobaczcie, taka szklana tuba i oczywiście jest tu wszędzie mnóstwo pajęczyny. No jest to zakurzone wszystko, także na pewno nikt tutaj kurzu nie wycierał.
A włóż latarkę do środka. O, trochę lepiej widać, ale...
No. Bardzo fajna szkatułka na biżuterię prawdopodobnie. Jest oczywiście ona pusta. W szafie mamy sztuczne kwiaty. Jest to częsty widok w opuszczonych domach, nie? Sztuczne kwiaty. A dlaczego sztuczne? O, zobaczcie. Bardzo fajny obraz przedstawiający zimę. <laughs> Sztuczne kwiaty dlatego, bo nie trzeba ich podlewać, moi drodzy. Mamy również przepiękną tapetę. Ogólnie wydaje mi się, że teraz się powraca do takich wzorów na ścianie. No i piec kaflowy, z tego co widzę, jest on chyba przełożony na drugą stronę.
Na drugi pokój, nie?
Także podejrzewam, że ogrzewa dwa pomieszczenia naraz. I teraz się zastanawiam, czy najpierw pójść tam, czy do kuchni.
Z kuchni już nigdzie nie pójdziemy dalej.
To może tu przejdziemy, nie? Do pokoju. I tu również jest sporo, sporo pajęczyny, także tych drzwiczek na pewno długo nikt nie otwierał. Jestem ciekaw, co się skrywa w tym pomieszczeniu.
Dinozaur.
No powiem wam.
Inne kolory.
Uuu, zobacz, jest zejście do piwnicy.
O. Katakumby.
Ale krzyż. Ale krzyż, zobacz.
Niesamowity. I tak jak mówiłem, druga strona pieca.
Świetnie.
Ciekawie to wygląda naprawdę. O, żebyś nie wpadł do środka.
Nie.
<laughs> Słuchajcie, no tu jest już pościągane, jak możecie zobaczyć. Lampa z sufitu. Prawdopodobnie pamiątka z Lichenia. Ale generalnie nie tylko w Licheniu można takie rzeczy dostać, ale tak się przyjęło, że się mówi pamiątka z Lichenia.
Nie. Dokładnie.
I zobacz, tutaj bardzo ciekawe obrazy. Słuchaj, jest pamiątka komunii? Jest.
Czarna Madonna.
Jest pamiątka komunii, ale niestety nie jestem w stanie powiedzieć czyja.
Może z tyłu jest za obrazem.
Nie będę tego ściągał, wiesz. Ale tutaj nawiedza Kościół Chełmiński, Matka Boża. No i oczywiście akcent świąteczny, choinka, moi drodzy.
Częstochowska.
Czyżby czas opuszczenia to była zima? Okres świąt?
Albo służył ten pokój jako magazynek.
Kurczę. Myślisz?
Graciarnia.
Również takie kuchenne meble, można powiedzieć. Dosyć współczesne. Tak to wygląda, jakby ktoś już tutaj demontował sobie i składał rzeczy do wyprowadzki i na takim etapie, można powiedzieć, się to zakończyło. Zobacz, jaka różowa tapeta, jaka różowa firanka, nie?
Różowe firanki.
<laughs> Bardzo fajnie to wygląda, jeszcze jak słoneczko wpada. Niesamowity klimacik nam to robi.
Co, byś chciał zajrzeć pod spód?
Może nie teraz. <laughs> Słuchaj, zobacz, mamy koło dmuchane, a więc możliwe, że albo przyjeżdżały tu dzieci małe, wnukowie, albo mieszkały tutaj po prostu dzieci. Co to jest za drzwiami, te frędzelki?
No to drzwi mogłeś wyjmować, nie?
Aha, dobra.
I były frędzelki wtedy.
Dokładnie, to jest to.
Żeby muchy nie wlatywały.
Frędzel, frędzel.
A, nie ma. Do kolejnego. Zeschłe ziemniaki leżą. I odkurzacz.
Co tam zobaczyliście ciekawego? Zamykamy pokój. Powiem wam, że naprawdę fajny wystrój. No i oczywiście to jest to, co mówiłem prędzej, że te domy stare, one mają taki ciepły klimat, nie? Zawsze albo jasne ściany, albo w jakimś odcieniu ciepłym, pomarańczy, nie? Do tego żółtawe lub pomarańczowe zasłonki. I kiedy słońce wpada, to naprawdę jest tutaj przytulnie. Damian, zgadzasz się ze mną?
Oczywiście.
Oczywiście.
Małe okna w domach, a tak widno.
Słuchajcie, w tym momencie przechodzę do jadalni. Ale czy to jest kuchnia? Zobaczymy.
No chyba tak. Nie ma innego pomieszczenia już.
No proszę, jest kuchnia. Jest stara lodówka. Mam nadzieję, że w lodówce nic nie ma.
Dzik.
Powiem wam szczerze, że są tylko pająki i to jeszcze żywe.
Jak one tam weszły?
Jakoś musiały się dostać, nie?
Pewnie sobie otwierają lodówkę.
Tu jest bardzo <laughs> ciekawa rzecz, taka deseczka z mozaiką. Tu zapewne coś wisiało. A to będzie jakaś toaletka.
Pewnie tak.
Słuchajcie, u góry na szafie mamy kuchenkę elektryczną.
O. Koszyczki, patrz, do szklanek, pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam. Pamiętam w 100%. No i oczywiście kubeczki. Stołem pozostałe szafy są zastawione, także nie będziemy tutaj tego przestawiać. To nie o to tutaj chodzi. No i tak, oczywiście.
O, nalewka babuni.
Kurczę, no musi takie coś być, słuchaj, nie wyobrażam sobie leczyć teraz gardła antybiotykami. Naleweczka, podejrzewam, jak najbardziej słuszna. Ewentualnie jakiś bimberek z Podlasia. Powiedzcie mi, jakie wy macie sposoby na to, żeby leczyć zapalenie gardła. Czy bimberek z Podlasia jest stosownym lekarstwem? Dajcie znać w komentarzu oczywiście. I jaki jest wasz ulubiony smak, powiedzcie.
Śliwowica. A nie, z Podlasia to nie jest.
A, dobra. Tu mamy jeszcze większą lodówkę, zobacz. Już otwierałeś ją? Nie.
Nie, tak było.
Była otwarta.
Wietrzy się. A patrz, serek jest.
Wietrzy się. Albo może, żeby wilgoć się zbierało, nie?
Tak. Nie wiem, co to jest. Soda czy co?
Ktoś musiał tutaj kiedyś zacząć się szykować do wyprowadzki. I niestety stanęło to na takim etapie. Dobra, tu mamy wyjście. I oczywiście również tutaj mamy jakieś pozostałości. Krzesła, stolik oraz lampki choinkowe. Moi drodzy, zobaczcie. No, tak to kurczę wygląda. Krzesła oczywiście z innej epoki, już dawno minionej. No i dobra.
Chciałem cię zamknąć, ale nie przekręca się.
Zobaczcie, mamy maskotkę, kaczuszka <laughs> prawdopodobnie. Kapelusik, no i oczywiście kolejne świetnie, świetnie zachowane sprzęty. I tu również są pajęczyny, już widzę po rogach. Są pająki. Oczywiście miejsce nie jest tak często uczęszczane i nikt tu prawdopodobnie przed nami nie był. Dostałem tą lokalizację od pewnej zaprzyjaźnionej osoby.
Możemy chwilę nawet odpocząć. <laughs> Zobacz, już 18:40.
Wow. Wow, zobaczcie na to, nie? O kurcze. Ty, szczerze? Pierwszy raz widzę na oczy taki mebel w ogóle.
No ładny, ładny, ale myślę, że malowany chyba, wiesz?
No, wszystko możliwe.
Przemalowany samemu.
Wszystko możliwe.
Bo żeby w takich kolorach to wychodziło, to wątpię.
Słuchajcie, no kurczę, odkurzacz nawet. Ja cię kręcę. Ale tutaj sprzętu zostało. To jest taki właśnie taki z domów, który na przykład widzieliście. I zobaczcie, w tym miejscu jest jeszcze prąd, a więc nie jest do końca odcięte.
O. O.
Tak więc tamta część mieszkania jest, można powiedzieć, odcięta od prądu. Ta jeszcze nie. Najczystsze serce Marii, wstawiaj się za nami. Jeżeli poznałeś to mieszkanie, ten dom, po tym, co pokazujemy w środku, to mam do ciebie prośbę, abyś zabezpieczył je przed tym, by nikt tutaj nie wszedł. Bo naprawdę szkoda by było, żeby to wszystko, co tu jest, zostało zniszczone przez wandali. Oczywiście ciężko jest tutaj dojechać. Tak więc myślę, że długo to miejsce zostanie w takim stanie. Zaproszenie na co? Okej.
Zaproszenie jest z 2012 roku
Mhm, na co?
na sakrament małżeństwa.
O kurczę. Dobra, oczywiście piec kaflowy jak w całym domu praktycznie.
Leki, wszystko jest. Myślę, że ktoś tu przyjedzie.
Oczywiście już niemodne w tych czasach zestawy wypoczynkowe. Rodzice oczywiście posiadali podobny, nie w tych kolorach, ale jednak posiadali. Także, no mówię, lata 2000, można powiedzieć.
Tak.
Lata 2000, dokładnie. No i nad każdym wejściem praktycznie krzyż. Kurczę, myślisz, że tutaj też jest światło?
Na pewno. O. Cyk. Cyk.
No i proszę, moi drodzy. Po raz pierwszy od dłuższego czasu mamy opuszczony dom z prądem.
Zobaczcie, okulary, których nikt nie ruszał tutaj już od dawna. Mamy również ciśnieniomierz. No i niesamowitą oczywiście witrynę szklaną. Ja tam nie będę podchodził z bliska, aby nie pokazywać po prostu osób na tych zdjęciach, które się tam znajdują. Ale to, co się znajduje za tymi szybami, jest naprawdę przepiękne, wręcz niesamowite. I wybaczcie mi, że ja nie podchodzę blisko, ale po prostu nie chcę z bliska pokazywać twarzy osób, które tutaj mieszkały. Ale widzę, że są to dość w podeszłym wieku osoby. Mówię tak, bo <laughs> ostatnio jeden z widzów mnie okrzyczał wręcz, że powiedziałem stara osoba, czy coś takiego.
Coś tak było.
No. Słuchajcie, kolejna szafa trzydrzwiowa, a nawet cztero można powiedzieć. Również witrynka oraz mnóstwo, mnóstwo porcelany.
I zegarek na rękę.
<laughs> I zegarek na rękę w rozmiarze XXL. Okej, dobra. Zobaczcie. Październik 2021 rok. Nie będziemy już tutaj sprzętu pokazywać, pomijajmy to. Pan Jezus. No i zobaczcie, kuchnia. Kuchnia, oczywiście światło tam zgasimy za chwilkę. Dużo butelek. Być może ktoś tu jeszcze niedawno urzędował. Radio magnetowid Grundig, moi drodzy. I chyba jeszcze z odtwarzaczem CD. Koza. No i kuchnia, moi drodzy. Słuchaj, może byśmy sprawdzili terminy ważności tych potraw, co?
No pewnie. Ale zobacz, ile bobków. Myszy tutaj.
7.2.21.
Myszy mają ucztę.
Słuchajcie, no gdyby ktoś tutaj mieszkał, z pewnością te mysie kubki byłyby już dawno sprzątnięte. Zobaczcie, również w tym miejscu. No i mamy pamiątki, zobaczcie, z Gliwic. Kurczę. Nie no, przyprawy są z 2021 roku. Zobacz, <laughs> gdzieś już taki piekarnik widziałem.
Ale gdzie?
Na 40.
A!
No, dokładnie.
<laughs> No tak.
Co się ziemniaki gotowały godzinę czasu.
Tak, tak. No.
Słuchajcie, no wyposażenie kuchni. Co tu dużo mówić. Mnóstwo rzeczy pozostawionych. Nie chcę naprawdę tego wszystkiego już otwierać. Pokazuję wam to tak pobieżnie, także musicie mi wybaczyć. Ale no jest to sytuacja, gdzie po prostu obawiam się, że naprawdę ktoś tu może przyjść, bo
Zobacz, jajka.
Czekaj.
Kredka do oczu?
Ale zobacz, tu jest 2023.
No, musztarda ma dłuższy okres, więc wiesz, na occie.
Musztarda. No, ale olej, jajeczka.
<laughs> Ale wali stąd, o kurczę.
Sama cebula.
Nie, no tutaj na pewno nikt nie przesiaduje. Zobaczcie, jest tu mnóstwo pająków w każdym rogu, można powiedzieć. Nie no, masakra. Słuchajcie, kolejny opuszczony dom. A być może jest to kolejny dom, w którym doszło do bardzo dziwnego zniknięcia rodziny. Jak myślicie? Czy mogło tutaj również dojść do zaginięcia? A może osoby, które tutaj mieszkały, zmarły w jakimś tragicznym wypadku lub śmiercią naturalną? Tego niestety się nie dowiemy.
Chyba że właściciel się odezwie.
Chyba że właściciel się odezwie po obejrzeniu tego filmu. Oczywiście liczę się z konsekwencjami, bo <laughs> czytając niektóre komentarze, osoby, które nie popierają urbexu, naprawdę, naprawdę brzydko podchodzą do tego tematu. Ubliżają nam wręcz, że jesteśmy włamywaczami. Uwierzcie mi, do żadnego opuszczonego miejsca jeszcze się nigdy nie włamałem. Zdarzyło nam się nawet razem z Damianem, tak się zaczęła nasza, można powiedzieć nawet <laughs> przyjaźń urbexowa. Zostaliśmy wezwani na komendę pod zarzutem włamania się do gorzelni. Niestety, oczywiście na naszą korzyść sprawa została umorzona.
Tak jest. Nie można włamać się do pomieszczenia, które nie ma okien i drzwi.
Co ja mówię? Dokładnie. Także pamiętajcie, nie wrzucajcie wszystkich do jednego wora. Dobra, no i tutaj mamy praktycznie przedsionek. Również delikatnie wyposażony. Toaletka z lustrem. Bańki z wodą. Ktoś sobie tutaj wodę znaszał albo może do podlewania kwiatów. No i tyle. Zobaczcie, stara komóreczka Samsunga. Tak to się prezentuje. Mnóstwo, mnóstwo staroci. A więc tak, moi drodzy, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. To, co zobaczyliście w środku, zszokowało was również tak mocno jak nas. No jest to nie do opisania, naprawdę. I powiem wam, w tym momencie mam taki mętlik w głowie, że teraz się zastanawiam, czy dobrze zrobiłem, że opublikowałem ten film. <laughs> No powiem wam, kurde.
Z jednej strony wygląda, że jest opuszczony, ale z drugiej strony wygląda, jakby ktoś go cały czas odwiedzał.
Dokładnie.
Ale jakby ktoś go odwiedzał, to by zamknął okno. I nie wiadomo, co o tym myśleć.
Dokładnie. Okna by były pozamykane, moi drodzy. Na pewno mysie kubki by były sprzątnięte, a one nie leżą tu od wczoraj, uwierzcie mi. Pajęczyny, pająki. No nie wiem, nie wiem sam powiedzieć.
No i ten załączony, zasilanie załączone cały czas, nie?
Co? Tak, tak, tak. Naprawdę nie wiem, co mam myśleć o tym miejscu, nie? No cóż.
Napiszcie w komentarzach.
Opinię zostawiamy widzom.
Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Dziękuję Damianowi, że znalazł czas wybrać się ze mną w to miejsce magiczne dla urbexowiczów. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Oglądajcie moje filmy od początku do końca, bo to jest naprawdę bardzo ważne. I trzymajcie kciuki za to, aby <laughs> jeszcze nie raz z Damianem pojawił się odcinek na tym kanale. To tyle od nas. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć. Jest woda?
Wątpliwa sprawa. Te pompy miały do tego, że trzeba było pierw je zalać z góry, żeby zassały z dołu.
No właśnie.